Witam wszystkich serdecznie, z tej strony StudioGameCam i dzisiaj będziemy robić rozruba w G T A San Andreas w MegaPolandPacku. Zrobimy rozruba tak, żeby mnie yy, gonili gliniarze, żebym miał sześć gwiazdek. Oczywiście bez żadnych kodów na gwiazdki, bez kodów na życie. Na bronie, broń tutaj mam mnóstwo, także też tu już żadnych kodów nie będę używał, bo to no, tutaj mam naboi od H U. No i później jak będę mieć te sześć gwiazdek, to będę, będę po prostu uciekać przed tymi glinami. Będę próbować uciec do lakierni samochodem albo lecieć się przebrać, coś takiego. Także najpierw się trochę oddalimy od domu, żeby nie było za łatwo, że zaraz wejdę do domu, jak będę mieć sześć gwiazdek i, i już się będę przebierać. No i tutaj możemy zacząć rozróbę. Jak już będzie mnie więcej policjantów gonić, będę mieć te sześć gwiazdek, czy tam pięć, to możliwe, że tutaj się będę mało odzywać do mikrofonu. Będę się skupiać na tej tutaj całej rozróbie, żeby mnie nie zabili. No, mamy trzy gwiazdki, wszystko zrobione na razie. Bez żadnych wyrzutni rakiet. Oddalimy się trochę stąd. Wyłączę radio. Mogę nawet je w opcjach wyciszyć. Żeby tutaj mi nie skasowali filmiku. O kurde, tu już swat. Jasna cholera. A gram bez car spawnerów. Bez żadnego przebierania się.
Kurde, udało się. To trzeba było gdzieś przynajmniej pojeść. Bo takie coś jak jedzenie to, to, to tutaj uważam za normalne, ponieważ no nie jest to żaden kod. Także pojeść można, kamizelki zbierać można. Także oby tylko zdążyć do jakiejś pizzerii, zanim mnie zabiją. Lakierować jeszcze nie będę i tak policji. Znaczy się radiowozu nie można przelakierować. Why C J? No nie wiem, czy tutaj się nie mogą też gliniarze pojawić w pizzerii. Ale chyba nie. No pojeść normalnie można, bo to nie jest kod, ani mod. No i przydałaby się kamizelka, jest pod mostem. Czy ją tam dojada, czy mnie rozwalą, to nie wiem, zobaczymy. F F F, tutaj gdzieś radiowóz był. O! Udało się jakimś cudem. Gwiazdki są, ale gwiazdek też nie zbieram, dopóki nie nazbieram sześciu gwiazdek. I tych gwiazdków, tych, tych ikon na mapie nie zbieram, dopóki nie będzie sześć gwiazdek. I wtedy można uciekać, spieprzać, kombinować. Zobaczymy, jak mi to długo zajdzie. Już prawie mam, prawie mam te sześć gwiazdek. Gliniarze. Most samobójców. Kolejni. Helikoptery, może w końcu użyjemy wyrzutni. O kurde. Nie, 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 nie. Gdzieś tu drugi był. Kurde, to się dobrze nie skończy. Sześć gwiazdek musi być i mogę uciekać. Jest sześć gwiazdek. Więc mogę się stąd ewakuować już w końcu.
Ale żeby było jeszcze trudniej, to nie polecę do domu się przebierać. Tylko spróbuję gdzieś indziej w sklepie się przebrać albo przelakierować auto. Więc jeszcze trudniej. To jest mnóstwo glin. Nie wiem, czy nie ucieknę tam przez ten tunel i tam na końcu troszkę, troszkę trzeba drogi przebiec i tam będzie parking, to tam będą jakieś auta zaparkowane. Dobra, mamy sześć gwiazdek, mogę uciekać.
Stop running, fool! Don't make me turn around.
Będzie ten, będzie parking z samochodami, nawet ścigacz jest na samej górze, także można ścigacza wziąć, uratować dupsko na ścigaczu. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. O, udało się chociaż tyle.
If I stop, you dead.
Jest ścigacz. Wojsko mnie już ściga, kurde. Ja pierdzielę czołg. Kurde, dobrze, że się nie wywalił teraz. Teraz gdzieś sana, gdzie wojsko albo gliniarze, to już po mnie. To już po mnie. Się czołgi pojawiają już, kurde. O kurde, udało się. Trzeba teraz chwilę poczekać. Może nawet uda się jeszcze czołg bez kodów ukraść, kurde. Byłoby dobrze. Tylko poczekam, aż gwiazdki znikną, to wtedy mi zostanie tylko jedna gwiazdka. O, ten gliniarz też by se mógł pojechać.
Dobra, udało się jeszcze czołg ukraść bez kodów. Także wcale fajnie się wszystko udało. Także można ten filmik nazwać jak zdobyć kod. Znaczy się jak zdobyć czołg bez kodów. Tylko teraz bym chciał uciec po prostu legalnie do domu. Jak mnie zatrzyma policja, to nici wyjdą z tego czołgu. Tam mam chyba jakieś auto, ale... Cholera. Czekajcie, zrobimy taki trik. Zapiszemy, ja jak zapiszę, to chyba mi gwiazdki znikną, nie jestem pewny. Ale w sumie można się jeszcze... Czekajcie w sumie. Zapiszę. Można się jeszcze w sumie przebrać. Dobra, zapisałem i już gwiazdki zniknęły. Zobaczymy, czy czołg jest dalej. Czołg nadal tutaj jest. Kurwa.